Apokalipsa dzień po dniu. Powrót bestii. I ujrzałem jedną z jej głów jakby śmiertelnie zranioną, a rana jej śmiertelna została uleczona. A cała ziemia w podziwie powiodła wzrokiem za bestią. Apokalipsa, rozdział 13, wiersz 3. Wielki zawodnik NFL Joe Montana, rozgrywający drużyny futbolu amerykańskiego z San Francisco od końca lat 70. do początku lat 90. XX wieku, słynął z tego, że jako comeback kid często prowadził swoją drużynę do zwycięstwa pod koniec czwartej kwarty, czyli ostatniego kwadransa meczu, po tym jak przez jego większość przegrywała. W 1798 roku papiestwo było u szczytu swojej potęgi, gdy francuski zdobywca Napoleon Bonaparte za władzy dyrektoriatu zadał mu poważny cios. Jego generał Louis-Alexandre Berthier zajął wzgórze watykańskie, biorąc do niewoli papieża Piusa VI i w ten sposób skutecznie miażdżąc władzę papieską. Daniel 9, 25-27. Wszyscy myśleli, że papiestwo nie ma już szans, że zostało całkowicie pokonane. Szczególnie, iż papieża wywieziono najpierw do Sieny, a następnie do Walencji nad Rodanem, gdzie zmarł. Jednak każdy, kto żyje w dzisiejszych czasach, wie, że nie może to być dalsze od prawdy. W 1929 roku na mocy traktatu laterańskiego z Królestwem Włoch Watykan, będący do tej pory częścią Rzymu, oficjalnie stał się suwerennym miastem państwem rządzonym przez papieża. Śmiertelna rana papiestwa wciąż jest w trakcie leczenia. Dzisiejszy werset zapowiada, że gdy zostanie ona całkowicie wyleczona, cały świat ponownie znajdzie się pod panowaniem bestii, którą instytucja papiestwa uosabia. Przyjrzyjmy się bliżej temu uzdrowieniu. Uważano, że bestia umarła, a jednak powróciła do życia. Jest to imitacja ukrzyżowania i zmartwychwstania Chrystusa. W 9 rozdziale Księgi Daniela znajduje się proroctwo o 70 tygodniach, znane również jako proroctwo o 490 latach. Przepowiadało ono, że służba Chrystusa będzie trwała 3,5 literalnego roku od jego namaszczenia, poprzez chrzest w roku 27 aż do śmierci na krzyżu. Daniel 9, 25-27.
Bestia panowała przez 3,5 proroczego roku określonego jako czas i czasy i pół czasu. Daniel 7:25 lub 1260 proroczych dni, pod koniec których umarła w 1798 roku. Główny agent diabła, bestia, próbuje upodobnić się do Chrystusa. Biblia określa go słowem antychryst, czyli przeciwnik Chrystusa, albo ten, który stawia się na miejscu Mesjasza. Ten zuchwały falsyfikat jest tak przekonujący, że skutecznie zwodzi cały współczesny świat, z wyjątkiem szczególnej grupy ludzi wymienionych w wersecie 8. Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. Ojcze, dziękuję za ostrzeżenie mnie przed fałszerstwem, które ma miejsce w dzisiejszym świecie. Obym miał oczy skupione na Twoich prawdach. Do dalszego studiowania. Ewangelia Jana, rozdział 11, wiersze 25 i 26. Drugi list do Tesaloniczan, rozdział 2, wiersze 3 i 4 oraz od 9 do 12. Apokalipsa, rozdział 17, wiersz 8.